W Radomiu byliśmy. A to moja córka Maja.
Kasia. Kasia ma świadectwo.
3.
3 świadectwa ma. Proszę.
Tak, jeśli chodzi o moją córkę, to przyjechałam tak naprawdę z migdałkami wtedy, co była modlitwa za nią. Groziło jej usunięciem tych migdałków, tak? W tej chwili byliśmy w lipcu na początku u laryngologa, migdałki po prostu 100%, zero, nie ma ich, czyli tak? Czyli jest wszystko dobrze. A jeśli chodzi o mnie, no to pani Asia zabrała mi ból w lewym boku, tak? Do tej pory mi nic nie boli. No i miałam żyły niedrożne w nogach. W tej chwili są drożne żyły, tylko zastawki jeszcze są niedrożne, tak? Laryngolog powiedział do mnie, że jeszcze mi przyszłam do niego, tak?
Alleluja.
No to...
Alleluja. Brawa dla Jezusa.
Tak, się tak zaśmiał, że no co ja robiłam?
Alleluja.
Ja mówię, że dawałam syrop, więc on mnie uświadomił, że ten syrop to ja mogę sobie...
W tyłek wsadzić.
Dokładnie. Rok temu miałam robione te badanie, no to były żyły niedrożne plus zastawki. W tej chwili żyły są drożne, zastawki są niedrożne, tak?
Tato, dziękuję ci. Dziękuję ci. Dziękuję ci. Idź sobie usiąść i to cały czas namaszczenie będzie ci tak. Tak. Idź sobie usiąść.
Trzęsę.
Cała się trzęsie.
No.
Idź sobie usiąść i cały czas przeżywaj. Cały czas Duch Święty działa. Alleluja. Alleluja. Co się dzieje? Chodź tu jeszcze raz. Alleluja. Więcej, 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 więcej. Niech to odchodzi. Duchu Święty, wejdź bardzo głęboko w jej serce. Bardzo głęboko. Wierć się jeszcze głębiej. Wierć się jeszcze głębiej. Alleluja. Błogosławię. Alleluja. Jak widzicie, są różne doświadczenia. Nie każdy musi upaść, bo też nie o upadki chodzi, tylko o twoją wolność.